Bierz moje alimenty, śmieciu, ja spierniczam do. Chodź tu. Alimenty moje lepiej bierzcie. Ha, moje alimenty. A w ogóle siema, witam was na moim kanale. Dawno nie było filmów z Brawl Stars, więc oto nadchodzę. Dzisiaj Edgejusem Pospolitusem zagram. Pospolitym zagram. Zagram pospolitym, bo jeszcze nigdy nim nie będę. Wywalaj! Wywalaj od naszego działka. Kurde, pampa. No co? Jakim cudem? Jakim cudem ja wybuchłem? Powiedzcie mi jak? Jakim cudem? Dobra, nie, nie. Jest! Znaleźć spawner. Leżysz? No dobra, oni. Ale zaraz, zaraz. Mój radar Edgejusów Pospolitusów coś wykrył. O kurde! To ten Edgar, który mnie w tamtej rundzie zabił. Jak on się tu schował? Nie, tylko nie pociąg. Pociąg jedzie. Bardziej wczułem klimat Brawl Stars niż klimat normalny. Dobra, nie! Pyk. Po tej rundzie pana P. Ja mam... Co? Guys, chroncie, chroncie, chroncie! Downy! No ja teraz mogę to zrobić. Ci tu zjebie. Cię z... Cię zwalę z nóg! Nie ma, nie brak internetu! To nie jest fair play! O, to nie jest gra fair play. Oni nie grają fair play. Oni... Oni po prostu cheatują sobie. Okej, moim małym pierdyklem. El, El Primo. Dobra. Nie dałem take down! Tego gówna! Nie, nie lituj kiedyś nade mną. Hmm. Chrońcie tamtej strony, ja idę na R T. Co? Wy downy macie?
Wy downy przecież widzicie go! Wy macie jakiegoś downa! Ja pier... Dlatego nigdy nie gram. Nie, dobra, nie, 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 nie. Mam w dupie tego Brawl Starsa. Ale obiecałem, że zrobię film z Brawla. Ja nie mogę. Ja mam downa! Bardziej to oni mają downa, bo oni zamiast... O, jest, chociaż... Ciele, no. Gdzie mi w YouTube'a? No gdzie minus dwa? Nie. Kto z tym wytrzymuje? Powiedzcie mi. Ambulance. Dzwoń po karetkę brązową. Dre... No to dzisiaj będzie drzenie mordę się na tych. Sorry, że tak powiedziałem brzydku, ale dzisiaj na ten film się nazywa dzisiaj Drze mordę jak kopara. Zapraszam. Drze mordę jak kopara. Rapapara, rapapara. Ona drze mordę jak kopara. Zostaw mnie, ty śmieciu! Szel, jaki ty masz ult? Nie, dobra, ja mam znowu botów. Ostatni raz gram naprawdę tego Brawla, nigdy więcej. Co wy robicie? Znajdźcie ich! Seli z downem. Dzisiaj nas... O, dzisiaj... Zostaw ty śmieciu! W końcu, śmieciu, cię zabiłem. Wywalaj, czarny charakterze jeden. Który nie ma I Q. Nie, no Nita. Wychodzę. Ej, to dzisiaj na tyle. Dziękuję.